Cześć, tu Jakubix. Zapraszam Was dzisiaj na mecz Włochy kontra Ukraina. Ja będę grał Ukrainą. Ten mecz będzie e, z okazji Święta Zmarłych. Na Ukrainie obecnie trwa wojna i tam bardzo dużo ludzi ginie. Codziennie ktoś ginie. E, I żołnierze, i cywile. A Włochy wybrałem z tego powodu, że e, najwięcej umarło we Włoszech w całej Europie na COVID, COVID dziewiętnaście. I chciałem e, oddać hołd e, dla Ukrainy i dla Włochów. I to jest właśnie mecz poświęcony tym dwóm krajom. Bo na Ukrainie się bardzo źle dzieje, bo trwa wojna w dalszym ciągu z Rosją, krwawa, a we Włoszech dużo zmarło na kowida. Jeśli sobie przypominacie jeszcze za czasów kowida, jak to wyglądało, no to w Polsce u nas też dużo zmarło ludzi, ale nie aż tyle co we Włoszech. E, więc no naprawdę tam było naprawdę sporo, bo nawet e, nie mieli gdzie chować tych ludzi. E, mieli problem. No i te trumny nawet w kościołach musieli zostawiać we Włoszech. O tak, aż taka była umieralność we Włoszech. Duża. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania. A i będziemy grać na San Siro.
Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle ciekawie. Nic dziwnego, że na stadionie zaczyna brakować wolnych miejsc. Wkrótce pierwszy gwizdek. Która z drużyn dziś będzie świętować po meczu? Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Mediolanu i zapraszamy do wspólnego oglądania tego, miejmy nadzieję, emocjonującego meczu na San Siro. A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji i jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane emocje. Aż to czuć w powietrzu.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Może być groźnie. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Centra w pole karne. Nic z tego. Gubią się w tej akcji. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Wielu w tej drużynie zawodników wartych jest uwagi, ale dziś skupię się na tym, co pokaże Domenico Berardi.
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nóg.
Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Naprawdę dobra próba z rzutu wolnego. Bramka była tuż, tuż.
Uderzenie tylko nieznacznie nad poprzeczką może mieć chyba trochę pretensji do losu.
Włosi co prawda nie trzymają się już tak kurczowo Catenaccio, ale do dzisiaj, zwłaszcza w meczach z nominalnie słabszymi rywalami, zdarza im się trochę jechać na renomie.
To prawda, nadal widujemy mecze, w których przede wszystkim neutralizują zagrożenia na swojej połowie, czując, że wcześniej czy później trafi im się okazja, by strzelić gola z niczego. Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Przejmują teraz piłkę. Giovanni Di Lorenzo. Celem zagrania Cristante. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. No i chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny. Może strzelić pierwszą bramkę dla drużyny. Dobrze, bramkarz wyczuł wykonawcę, broni. Głęboka ta centra z narożnika. Pewna interwencja, już po zagrożeniu.
Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Nie kombinuje, wrzuca. No, żeby strzelić gola z takiego kąta, to trzeba mieć raz niesamowitą technikę, a dwa trochę szczęścia, Jacku.
Myślę, że po prostu podjął złą decyzję. To nie mogło wpaść. Lepiej by było zagrać do partnera.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Domenico Berardi. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Berardi. Zespół Włoch ma piłkę. El Shaarawy. Włosi grają do przodu. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu. Jest rozpoczęcie gry. Włosi bramkę za rywalami. Jaka będzie ich odpowiedź? A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na San Siro.
No, na razie do przerwy Ukraina prowadzi praktycznie w końcówce pierwszej połowy spotkania jeden do zera, więc bramka do szatni. Włosi teraz muszą się wziąć w garść, bo Ukraina na razie tutaj daje czadu. No, trzeba zrobić zmianę. Wrzucimy sobie Mikajenko, wejdzie sobie za Mykolenko. Sydorczuk wejdzie sobie za Stepanienko. No i Majnowski wejdzie sobie za Sudakowa. No i tak myślę, że możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie Ukraina prowadzi jeden zero z Włochami.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Francesco Acerbi. Musi teraz bardzo uważać. Włosi notują odbiór. Di Lorenzo przy piłce. El Shaarawy. To musi być bramka! Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Podanie do Barelli. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opale.
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie, do bramki niedaleko. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Donnarumma łatwo broni ten strzał. O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki. Acerbi. I mamy stratę. Świetnie to zablokowali. Nic. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Stoi przed szansą, aby strzelić na dwa do zera. Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś nierówności.
Nie da się tego pudła inaczej wytłumaczyć. Szkoda tej zmarnowanej szansy.
Di Lorenzo przy piłce. Włosi mają teraz trochę przestrzeni na atak skrzydłem.
Oj, tak, można się było tego spodziewać. Sędzia dyktuje rzut karny, a to oznacza, że będą mieli okazję do wyrównania. Sędzia sięga do kieszeni i piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Wydawało się, że bramkarz obroni ten rzut karny. Piłka jednak była ciut szybsza niż interweniujący golkiper i wpadła pod jego brzuchem do bramki.
Włosi nie utrzymali piłki. Rusłan Malinowski. Ukraina próbuje skonstruować groźną akcję. Malinowski. To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą, bramka.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Donnarumma. Locatelli celem zagrania. Włosi w ataku, czasu coraz mniej. Czy uda im się wywalczyć remis? Piłka przechodzi obok, zmarnowana okazja na bramkę. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. No i przejmuje teraz piłkę. Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Indywidualna akcja, może być ciekawie, ale tutaj już czeka wsparcie. Akcja przerwana. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Obejrzeliśmy ciekawy mecz, wyrównany i zacięty. Wynik nie był pewny praktycznie do ostatniej akcji. Tym bardziej brawa za to jednobramkowe zwycięstwo.
Bardzo dobry występ. Ma wiele powodów do radości.
Tomku, to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.
Na koniec meczu Ukraina ostatecznie wygrywa z Włochami dwa do jednego. No, co to był za mecz? No, naprawdę dość wyrównany, bo Włosi atakowali. Ukraina też, zresztą też. No, ale ostatecznie Ukraina wygrywa to spotkanie. No i wielki szacun dla Ukrainy. No i oczywiście życzę Ukrainie jak najlepiej, żeby wygrała tą wojnę i żeby już nikt tam nie ginął na tej Ukrainie przede wszystkim, bo naprawdę już dużo tych ludzi zginęło w tej wojnie. A ta wojna jeszcze się nie skończyła z Rosją, więc yy, mam nadzieję, że to się w końcu zakończy, bo coraz, coraz jeszcze więcej tych ofiar będzie i będzie nie za ciekawie. Już jest nie za, za ciekawie, bo ta wojna już długo trwa z Rosją. Kiedy to się skończy, nikt nie wie, więc no mam nadzieję, że to się zakończy happy endem i Ukraina e, odzyska e, wolność. No bo na razie to walczy o swoją ojczyznę, więc no na razie jeszcze nie wiadomo, jak to będzie. Oby tylko Rosja nie wygrała. Trzymam kciuki za Ukrainę. Mam nadzieję, że Ukraina wygra. Chwała Ukrainie. No i oczywiście kondolencje dla Włochów. Zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście też wpadajcie też na kanał Sebastianixa i Wojtasa Vlog, psi kanał. Oni też nagrywają piłkę nożną, więc yy, trzymajcie się i do usłyszenia.